Nazywam się Marcin Spurek, pochodzę z Warszawy, reprezentuję klub I K S A W F Warszawa. Jestem reprezentantem Polski w tenisie stołowym osób niepełnosprawnych w grupie dziesiątej. Rywalizacja i poznawanie fajnych nowych osób. Złe zachowanie rywali. Brak fair play. Matura. Elżbieta Madejska. Byłbym piłkarzem. Słaba głowa. Cierpliwość. Brązowy medal Mistrzostw Polski. Medal Mistrzostw Europy. Może będę trenerem.